Jeszcze raz katedra w Cefalu, ale chciałem wam pokazać, po co ja przyjeżdżam do Włoch. Do Włoch przyjeżdżam po to, żeby odkryć detale. Tak jak tutaj. Z boku niepozorne okno z takim zdobieniem powyżej. Ale zobaczcie to okno, jakże ono jest przepiękne. Czy widzicie to obramowanie? To jest z pewnością gotyckie okno, potem wielokrotnie przebudowywane. No i na koniec takie <laughs> koszmarna wstawka. Ale Włochy pełne są właśnie takich elementów związanych z tym dziedzictwem kulturowym, z tą przemianą. I ja uwielbiam tropić takie miejsce. Pozdrawiam Was przed tego.